To była kolejna bezsenna noc. Mój pokój pachniał kurzem, ekran monitora był jedynym światłem. Wróciłem na stare strony, które pamiętałem z dzieciństwa. Jedna z nich wciąż działała. Była jak relikt. Flashowe animacje, losowe pseudonimy, tematy jak anime, Polska dwa tysiące pięć, duchy. Kliknąłem w pokój bez nazwy. Po prostu pusty kwadrat. Nikt tam nie pisał. Po kilku minutach miałem już wyjść, gdy pojawiła się wiadomość. Nie śpisz, bo śniłeś dziś o schodach, prawda? Zamarłem. Faktycznie, śniły mi się schody. Biegłem po nich, a one się nie kończyły. Ale skąd ktoś mógł o tym wiedzieć? Myślałem, że to przypadek. Albo że to ktoś, kogo znam. Odpisałem, kim jesteś? Zamiast odpowiedzi ten ktoś napisał, jesteś Michał. Mieszkałeś przy ulicy Wierzbowej sześć. Miałeś psa Dino, który zginął w dwa tysiące jedenastym roku. Zrobiło mi się zimno, wszystko się zgadzało. Nawet imię psa. Nikt nie wiedział o tym psie. Nawet moi znajomi już nie pamiętają. Chciałem zamknąć stronę, uciec, nie dało się. Czat pojawił się nowo jakby sam. Pojawiła się kolejna wiadomość. Jeszcze nie odchodź. Chcesz wiedzieć, co się wydarzy za trzy dni? Gdyby to był żart, byłby wyjątkowo zły. Ale coś w tym czacie było nieludzkiego. Jakby nie pisała do mnie osoba, nie dokończyłem myśli, gdy pojawiła się kolejna wiadomość. W czwartek o szesnastej dwanaście dostaniesz telefon. Nie odbieraj. To był poniedziałek i nie miałem żadnego powodu, by to traktować poważnie. Ale nie mogłem przestać o tym myśleć. Chciałem dowiedzieć się więcej o tej stronie. Napisałem do znajomego, pamiętasz Chat Planet? Odpisał, że ta strona została zamknięta jakieś osiem lat temu, a szkoda, bo można tam było popisać z ciekawymi ludźmi na ciekawe tematy. Postanowiłem wrócić na czat. Chciałem napisać do tej osoby, ale moje wiadomości się nie wysyłały. Zamiast tego pojawił się tekst: nie szukaj mnie, ja znajdę ciebie. Przez kolejne dni nic się nie działo. Czat był zablokowany. Ale wszystko zmieniło się czwartek, zbliżała się godzina z wiadomości. Siedziałem w domu. Serce waliło mi jak szalone. Czułem się jak idiota. I wtedy zadzwonił telefon. Na ekranie telefonu wyświetlił się napis: numer nieznany. Nogi mi się ugięły, nie odebrałem, nawet nie byłem wtedy w stanie tego zrobić. I wtedy usłyszałem cichy głos, nie z telefonu, lecz z głośników laptopa. Niski, zniekształcony głos. Dobrze zrobiłeś, ale nie zmieniłeś nic. Zobaczyłem, że laptop sam się uruchamia, otwiera się stara strona. Wiadomość, twoja siostra będzie miała wypadek dwudziestego pierwszego czerwca o dziewiętnastej czterdzieści cztery. Samochód. Znak stop. Byłem bliski zemdlenia, siostra nie jeździ samochodem, a jednak zadzwoniła, że właśnie zaczęła kurs.
Najpierw pomyślałem, że to znowu gra, ale to mnie zmroziło. Moja siostra właśnie zaczęła kurs prawa jazdy. Nikt nie mógł o tym wiedzieć, nawet ja sam zapomniałem, że mi o tym mówiła. Czy to dzieje się naprawdę? Tego było już za wiele. Chciałem napisać do tego kogoś, by się odwalił, zostawił moją siostrę w spokoju. Ale znowu to samo. Nie szło wysłać wiadomości. Zadzwoniłem do siostry. Powiedziałem jej, żeby nigdzie nie jechała dwudziestego pierwszego czerwca. Zwłaszcza wieczorem. Wiedziałem, że jej chłopak uczy ją parkować wieczorami na pustych placach. Siostra mnie wyśmiała i powiedziała tylko: Michał, serio? Co ty znowu czytasz? Horoskopy? Odliczałem dni. Potem godziny. Nie wiedziałem, co robić. Przecież nie będę jej trzymał siłą w domu. W ten dzień jak na złość pojechała, ja wydzwaniałem do niej jak szalony, ale telefon nie odpowiadał. Dzwoniłem i dzwoniłem, żadnego sygnału, żadnej odpowiedzi. I wtedy przyszedł S M S. Od siostry. Hej, sorry, że nie odbierałam. Samochód się zepsuł, zanim wyjechałam. Mechanik powiedział, że pękł przewód hamulcowy. Gdybym jechała, mogło być kiepsko. Samochód się nie włączył, hamulce nie działały. A pod domem, dokładnie przy znaku stop. Z jednej strony poczułem ulgę, ale z drugiej to już zaszło za daleko. Ale co mam zrobić, iść na policję? I kto mi uwierzy? Czy to ja ją uratowałem, czy on, ten ktoś, ten nieznany, nie ostrzegał? On decydował. I znowu kolejna wiadomość. Teraz już wiesz, że mówię prawdę. Byłem już w psychicznej rozsypce, od tej pory nie zignoruję żadnego słowa, bo może to nie jest przestroga, może to rozkaz. I znów kolejna wiadomość. Kolejna decyzja należy do ciebie. Kto będzie następny? Na ekranie czatu pojawiają się dwa imiona, Ola i Bartek. To nie był czat, to był test, a teraz ja jestem pytany. I znowu kolejna wiadomość, ekran czatu, czarne tło. Na środku pytanie, kogo chcesz uratować? Pod spodem Ola, koleżanka z pracy, Bartek, sąsiad z dzieciństwa. Nie znałem nikogo o tych imionach, ale wiedziałem, że to nie ma znaczenia. Cokolwiek wybiorę, coś się stanie. A jeśli nie wybiorę, to też wybór. Na ekranie pojawił się napis, masz dziesięć sekund, wybieraj. Postanowiłem nic nie robić, nie mogę skazać kogoś na niebezpieczeństwo. I wtedy to zobaczyłem, kursor myszki porusza się sam. Wybiera Ola. Nie kliknąłem. Przysięgam, nie kliknąłem. A mimo to wybór zapisał się sam. Potem ekran zgasł. Cisza. Wieczorem tego samego dnia przeczytałem w lokalnych wiadomościach. Kobieta zginęła w pożarze mieszkania. Prawdopodobna przyczyna zwarcie instalacji. Nie podali imienia, ale czułem, że to była ona.
Choć wmawiałem sobie, że może to tylko jakiś żart albo jakiś szalony eksperyment społeczny. Postanowiłem, że z samego rana udam się na policję. Muszę to przerwać. Włączam komputer, by zrobić zdjęcia wszystkich wiadomości, a tam kolejna wiadomość. To nie gra. To wzór. Przeznaczenie działa przez wybór. Ty jesteś tylko przewodnikiem. To nie była kara. To nie była przepowiednia. To był mechanizm. A ja byłem tylko palcem, który naciska przycisk. Potem wszystko zniknęło. Strona, czat, pliki, komunikat, że system operacyjny się aktualizuje. Po całym procesie nie było już nic. Żadnych komunikatów, wiadomości, niczego. Już od bardzo dawna nie dostaję nowych wiadomości. Może wiedzieli, kiedy mają przerwać tą ich szaloną grę, by nie wpaść? Sam już nie wiem. Z jednej strony czuję ulgę, ale z drugiej strony boję się, że znowu mnie to spotka. I ta myśl, że gdzieś kogoś może spotkać to, co mnie spotkało, to nie koniec. Bo ten czat nie jest dla jednej osoby. On się przesuwa. Czeka na tych, którzy nie mogą spać, którzy klikną wejdź do pokoju bez nazwy. Cześć, śniłeś dziś o wodzie, prawda?